Twoje serce jest jak silnik i tak jak każdy silnik potrzebuje paliwa, aby działać. Dla serca tym paliwem jest krew bogata w tlen. Istnieją te małe rurki zwane tętnicami wieńcowymi, które otaczają serce i dostarczają tę bogatą w tlen krew. Czasami jednak na ścianach tych rurek może gromadzić się osad, coś jak zator w wężu ogrodowym. Ten osad to miażdżyca. Główne czynniki, które mogą prowadzić do tego osadu, to trzy rzeczy, na które warto uważać. Wysokie ciśnienie krwi, zbyt dużo cholesterolu we krwi oraz palenie papierosów. Kontrolowanie tych trzech czynników może pomóc utrzymać serce w dobrym stanie. Jak dochodzi do zawału serca? Wyobraź sobie, że naczynia krwionośne w twoim sercu są jak autostrady. Czasami na tych autostradach gromadzi się osad zwany blaszką miażdżycową, coś jak korek z samochodów. Jeśli ta blaszka pęknie lub rozerwie się, to tak jakby doszło do wypadku na autostradzie. Organizm próbuje naprawić ten wypadek, wysyłając płytki krwi, które działają jak mali pomocnicy. Ale czasami ci pomocnicy tłoczą się na miejscu, tworząc zator, czyli skrzep, który blokuje przepływ krwi. Gdy krew przestaje płynąć, niektóre części serca nie otrzymują potrzebnego im tlenu. I tak jak samochód, który nie ma paliwa, te części zaczynają przestawać działać. Nazywamy to zawałem serca. Serce może nadal bić, ale zaczyna działać nieregularnie, jak silnik, który źle pracuje. Jeśli duża część serca nie dostanie tlenu, to jakby silnik całkowicie przestał działać. To jest zatrzymanie akcji serca, co oznacza, że serce przestaje bić. Dlatego tak ważne jest, aby te autostrady serca były czyste i drożne. Jak naprawdę wygląda zawał serca? Filmy często pokazują, jak ktoś łapie się za klatkę piersiową i pada na ziemię podczas zawału serca, ale rzeczywistość jest trochę inna. Nie każdy ma dramatyczną scenę jak z filmu. Wyobraź sobie, że czujesz mały ból lub dyskomfort w klatce piersiowej. Może zaczyna się lekko, a potem powoli narasta. To trochę jakbyś miał mały kamyczek w bucie, który z czasem zaczyna coraz bardziej boleć. Ten ból może również promieniować do ramion, jednego lub obu. Czasami może to przypominać ból szyi lub brzucha.
Uczucie duszności, jakbyś przebiegł maraton, chociaż wcale nie biegłeś, może być również sygnałem. A potem pojawia się nagłe pocenie się, nawet jeśli nie jest gorąco lub nie ćwiczyłeś, więc nie zawsze jest to takie oczywiste jak w filmach. Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, kiedykolwiek poczujecie te objawy, bardzo ważne jest, aby uzyskać pomoc. Lepiej być bezpiecznym niż później żałować. Szybka reakcja może uratować życie. Szybka reakcja może uratować serce. Wyobraź sobie, że przypadkowo przewracasz szklankę wody. Jeśli szybko sięgniesz po ręcznik, możesz ją wytrzeć i nie pozostanie żadna szkoda. Ale jeśli zostawisz to na kilka godzin, woda może uszkodzić stół lub podłogę. Zawał serca jest trochę jak taki wylany płyn. Jeśli zareagujesz szybko, możesz cofnąć szkody. Jeśli nie, sytuacja się pogarsza. Masz około 30 minut, zanim zacznie się prawdziwe uszkodzenie. A przerażający fakt jest taki, że połowa osób, które nie zareagują wystarczająco szybko, może nie przeżyć więcej niż 4 godziny. Lekarze mają procedurę zwaną angioplastyką, coś jak specjalny trik hydrauliczny dla serca, który może pomóc naprawić sytuację. Oglądaj nasze kolejne filmy, aby dowiedzieć się więcej na ten temat. Pamiętaj, jeśli chodzi o Twoje serce, czas ma ogromne znaczenie.